Co to?
Szynka z wiejskiego dworku.
Pewnie droga.
Nie, 19 zł za kilogram.
A to dziękuję. A to co?
Schab, czeremchą wędzony.
Jaki schab?
Czeremchą wędzony.
Czym wędzony?
Czeremchą.
Że czym?
Czeremchą!
Dziwny jakiś. A to co?
Szynka, jak zagierka.
A to nie chcę. A to?
Pasztet z pieca.
Z jakiego pieca?
Nie wiem, z pieca jakiegoś.
Nie wie pani z jakiego?
Nie.
Tu sprzedajecie i nie wiecie jakiego? A to co?
Szynka bohuna.
Kogo?
Bohuna.
Nie znam.
A dobra ona jest? Dobra.
No nie wiem.
Niech pani spróbuje.
2 minuty mielenia w gębie i skrzywienie ryja. A to?
Parówki z szynki.
Z szynki parówki? A po ile?
16 zł za kilogram.
Kto to słyszał? Taka cena za parówki? A jakie ma pani paróweczki dla dziecka dobre?
Parówki cielęce 7,99 za kilogram.
Ale to dla dziecka mają być.
Parówki jak od mamy 3,99 za kilo.
O, to pani da 5 paróweczek takich dobrych dla dziecka. I tego bokuna 10 deka.
Nie.